Odczepiacz SurFer do odczepiania przynęt. Testuję go. No i idzie. Idzie teraz. Widzieliście to? Jeszcze go przybliżę do końca. Pokażę Wam, za co on chwyta. I jak ładnie chwycił za przynętę. Widzimy. Chwycił ładnie za przynętę. No i teraz co? Ciągniemy za lineczkę. Leciutko. I odczepiono. Nawet siły nie użyłem. Delikatnie tylko pociągnąłem i po prostu wyciągnięte jest. A gdzie jest ten? A gdzie jest blacha? No i mamy. Wyciągnięte. Tutaj akurat była kotwica stara, to ona już pękła, bo już chyba ze 3-4 razy przyczepiałem, bo testowałem to. No i pękła, ale błyska jest uratowana. No trochę kosztuje, ale naprawdę przynęty się zwrócą i no warto to kupić, warto.